Ale fajne karty, aż nie wiem, kim grać, bo tutaj jest tyle dobra, że się przecież człowiek nie rozdwoi, żeby to wszystko przetestować. Bo ja na przykład od dziecka miałem takie marzenie, żeby pograć Baresim na SPO. Budziłem się, to myślałem o Baresim na SPO, szedłem do szkoły, myślałem o Baresim na SPO, jadłem, to też o nim myślałem, no szedłem spać, to on mi się śnił, no i te wszystkie marzenia się spełniły, no ale też z drugiej strony taka Russo na prawym skrzydle, no to też coś fantastycznego, po prostu dla takich kart zacząłem grać FIFA. Więc no cóż, mając tyle dobra do wyboru, zobaczymy dzisiaj, co potrafi Yaya Toure jako napastnik, bo bardzo podobny do niego Patrick Vieira był fenomenalny, no a tutaj schemat jest ten sam, czyli mamy potężnego pomocnika z pojęciem o obronie, przeniesionego na atak, no z tym wyjątkiem, że nominalnie Yaya jest hero, a Patrick Vieira ikoną. No i może taka mała dygresja na starcie, bo podobno Aguero będzie miał kartę hero w FC 26, no to jeśli nawet on nie został ikoną, to na nowożytne ikony z Premier League chyba będzie trzeba czekać, aż De Bruyne, Salah i Van Dijk zakończą karierę. No chociaż oni też może dostaną hero, bo to jest w końcu EA i wszystko jest możliwe. No a tu z kolei jest w końcu Yaya Toure, karta bardzo podobna do Vieiry, ale nieco bardziej nastawiona na rozgrywanie niż strzelanie. Natomiast Iworyjczyk ma oczywiście 5 na 5 gwiazdek, finezję czy quickstep z plusem i zwykłe driveny, a przy tym potężne główki, które co ciekawe mają prawo działać, bo w przeciwieństwie do Francuza tutaj jest 94 celności główek i 88 skoczności, a do tego, co może mało istotne dla napastnika, ale jednak defensywa oceniona jest na 91 i w ramach niej nie ma też żadnego zakłamania. Na znowu, na wzór Vieiry Toure może grać na SPO, gdzie te umiejętności obronne będą miały znacznie większe znaczenie. Więc generalnie na papierze Toure wygląda lepiej od omawianego 2 tygodnie temu Francuza i przyglądamy się mu, bo z racji na możliwość gry w środku pola nie jest to jeszcze jakiś potężny dewiant, a jednocześnie jeśli zabawimy się nim na napastniku, no z tymi statystykami mamy spory potencjał, by odkryć nowego rzeźnika, no i takowym Toure bez wątpienia jest. Natomiast mi leżał nieco słabiej od Vieiry z tego względu, że jako napastnik nieco bardziej przypominał Lukaku aniżeli Henry'ego, czyli nie był wysoki i bardzo zwinny, a raczej był to wysoki i nieco klocowaty napastnik, który momentami miał problem, by się rozpędzić albo szybko obrócić. Nie były to niedociągnięcia jakoś bardzo przeszkadzające, ale po prostu wiemy, że obecnie znajdziemy w tej grze równie wysokich i widocznie zwinniejszych zawodników. No zresztą na papierze tej zwinności tu nie brakuje, bo jest jej aż 94 i jest to najniżej oceniona umiejętność w ramach dryblingu, ale czasem mimo to Toure ma problemy ze zrywem, no chociaż w większości przypadków na szczęście I tak wywija trikami jak jakiś Neymar i nie ma kłopotów, by porobić nim jakieś skuteczne przekładanki, heel to ball rolle, first touch roulette i tym podobne triki, które są popularne i skuteczne, bo właśnie w przypadku Iworyjczyka triki są skuteczne i łatwo penetruje się nim z ich użyciem pole karne. Co do jego szybkości, mam wrażenie, że Jaja nieco lepiej biegnie do podań prostopadłych, aniżeli rozpędza się z piłką z miejsca, bo też z jego użyciem nie zrobimy jakiegoś potężnego speedboosta z racji na brak odpowiedniego stylu gry, a gdy biegnie on bez piłki i rozpędza się z własnej inicjatywy, to po przyjęciu futbolówki nie ma już problemów z biegiem na pełnym sprincie i spokojnie obiega całe boisko, nie dając wytrącić się z równowagi przeciwnikom. No i to tym bardziej, że jego siła notowana jest na 99, no i co tu dużo mówić. To na szczęście czuć. Sylwetka ma spory wpływ na realną siłę piłkarza i w przypadku tego gościa to wszystko na szczęście nieźle współgra, bo chociażby taki Kaka za zadania, chociaż jest świetny, no to po nim nie czuć, że on ma aż prawie 99 siły. Kolejna sprawa to oczywiście strzały i tutaj nie ma się zbytnio czego przyczepić, bo każdego rodzaju uderzenia są niezwykle groźne, zarówno finezyjne, jak i strzały siłowe, czy to przed siebie, czy na dalszy słupek, no ale momentami były małe problemy z drivenami. Jak wiemy, czy driven jest podstawowy, czy z plusem, to nie ma większego znaczenia, bo to i tak pozwala na siekanie mocnych strzałów po ziemi. Na przypadku Touré, chociaż ogólnie one były potężne i bez problemu strzelił nim wiele szczurów, to parę razy w dość klarownej sytuacji strzelając po ziemi Iworyjczyk trafiał słupek, więc ogólnie jest bardzo dobrze i na driveny można liczyć, ale poziom Henry'ego to jednak nie jest i tak jak skuteczność drivenów oceniłbym na 80%, tak finezje są absolutnie fantastyczne, no bo bez względu na rodzaj akcji i ustawienie Touré względem bramki, za każdym razem posyłał on finezje będące tak naprawdę potężnymi bombami kierowanymi blisko okienka bramki, z którymi żadni golkiperzy sobie nie radzili, więc poziom wykończenia jest ogólnie bardzo dobry. I tutaj nie ma wielkiego ustępstwa od Vieiry, ale za to jeśli chodzi o podania, nie ma żadnej wątpliwości, że Yaya Touré jest widocznie lepszy od Francuza, a także ma trzy style gry wspomagające jego rozgrywanie, w tym jeden z plusem, no i to po prostu czuć, więc chociaż ja grałem Iworyjczykiem głównie na napadzie, trudno oprzeć się wrażeniu, że ta karta jest stworzona przede wszystkim do grania na SPO. No bo stamtąd też będzie on świetnie penetrował pole karne i wykorzystywał swoje finezje, a także tempo i dribbling, ale dodatkowo o wiele większy użytek będziemy mieć z jego rozgrywania i bronienia, bo gdy rywal mocno naciera i czasem trzeba cofnąć się tym środkowym SPO, by wesprzeć obronę, ten Touré po podbiegnięciu pod własną bramkę automatycznie zamieni się w bardzo solidnego defensywnego pomocnika, A nawet jeśli będzie trzeba, to i obrońcę, więc ogólnie jako striker Vieira jest nieco lepszy od Toure, ale Iworyjczyk ma też swoje atuty i on bardziej pasuje mi na SPO. No przecież Francuz na tej pozycji także był przepotężny, więc wśród tych wielu obrzydliwych dewiacji da się czasem znaleźć jakąś perełkę, która jeszcze aż tak bardzo nie obrzydza, a nawet czasem potrafi zaciekawić, bo Toure, Vieira, Kaka, Eusebio czy Ronaldinho to bez wątpienia są mimo wszystko takie przypadki. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!